Z Ewangelii według świętego Łukasza. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec. A nikim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Zdanie, które w swojej pierwszej połowie pokazuje bardzo wyraźnie, że istnieje jakiś sekret, jakaś przestrzeń, do której dopuszczone są tylko dwie osoby. Ojciec i Syn. To pokazuje bliskość, pokazuje, że te dwie osoby to są dwie dusze bardzo blisko siebie, przylegające do siebie, które łączy coś bardzo, bardzo głębokiego i które nie mają przed sobą nic do ukrycia. Kiedy jednak przeczytamy drugą połowę tego zdania, okaże się, że do tego świętego sekretu, który połączył Ojca i Syna, zostali dopuszczeni jeszcze ci, którym Syn zechce objawić. A więc ci, którzy czytają Słowo Boże, ci, którzy uczą się Jezusa, ci, którzy są blisko Jezusa, zostają dopuszczeni do sekretu, który jest świętą myślą pomiędzy Ojcem i Synem, a może nawet więcej niż myślą. Jest świętą miłością między Ojcem i Synem. Taka jest Twoja godność, taka jest Twoja sytuacja życiowa. Jesteś osobą, którą Ojciec i Syn na mocy tego pięknego momentu, w którym Jezus Chrystus zechciał Ci objawić, dopuszczają Ciebie do największej bliskości, dopuszczają Ciebie do sekretów swojej miłości. Nic więcej nie ma większej godności, większego szczęścia, większego dobra, większej nadziei. Nic więcej nie ma w całej wieczności. Wszystko już otrzymaliśmy. Jednocześnie czekając cierpliwie, aż otworzą się na to nasze oczy i aż otworzy się na to nasze serce. Do zobaczenia jutro.